Witam, witam w kolejnym odcinku naszego kursu C S S. Stworzyłem sobie wcześniej dwa divy, jeden z klasą yellow, drugi z klasą green. One są puste, mają tylko te reguły, że mają mieć po dwieście pięćdziesiąt pikseli szerokości, dwieście pięćdziesiąt wysokości oraz mają mieć odpowiednie kolory do s-, przyporządkowane do swoich klas. A w tym odcinku zajmiemy się marginesami, borderami oraz paddingami. Jak sobie wejdziemy w nasze ulubione narzędzie, czyli zbadaj, to na samym dole bądź po prawej stronie, jeżeli mamy, y, szersze to okno, może z, a, za mały jest, żeby, ale jeżeli będzie, y, to dosyć szerokie, to przeskoczy na prawą stronę, więc tego tam można szukać. Jeżeli mamy to węższe, to po prostu się schowa na samym dole. I tutaj mamy właśnie taki prostokącik, gdzie jest najpierw margines, później jest border, później jest padding, czyli margines wewnętrzny, a na samym końcu wielkość naszego elementu, która jest tutaj, y, ustawiona na dwieście pięćdziesiąt, tak jak ustawiłem tutaj. No i po kolei czym marginesy, bordery oraz paddingi są, no to sobie może stwórzmy jakiś margines. Wpisuję mar-, margin. Od razu nam podpowiada tutaj, y, różne, y, strony, ale będziemy trochę to później tłumaczyć, no, dosłownie za chwilę. Znaczy, na razie stwórzmy sobie bardzo podstawowy margines na dziesięć pikseli. No i co się stanie? Y, przede wszystkim tutaj nam brackets pokazuje takimi, y, niebieskawymi prostokącikami, takimi, no trochę krateczka taka, y, gdzie mniej więcej jesteśmy. No pokazuję to powiedzmy średnio, bo to tak naprawdę nie są marginesy, co on zaznaczył. Jeżeli to kliknę sobie gdzieś w puste mi-, y, pole, to nam znika to zaznaczenie w ten sposób, nie? Bo sobie tutaj w tych tutaj takich divach tworzy te właśnie s-, y, pomoce, które mają być pomocne dla, y, dewelopera, czyli dla osoby tworzącej, ale tak naprawdę y, ani nie są precyzyjne, ani nie wiem, czy to czymkolwiek pomaga, jeżeli stworzone zostaną jakieś dodatkowe elementy w strukturze, nad którą się pracuje. Tak czy inaczej Brackets tak ma. No dobra, już nie będę mówił znowu o Visual Studio Code, jaki jest wspaniały, bo wielu niepotrzebnych rzeczy nie ma. <laughs> Tak czy inaczej, jesteśmy sobie w takim oto elemencie. Jeżeli, yy, najadę myszką na margines, to nam pokazuje już precyzyjnie na margines, bo Brackets to pokazywał tu, nie? A margines jest tutaj, więc tak trochę średnio, ale po prostu żebyście wiedzieli, że margines to jest coś, co nam odsuwa elementy od, y, od siebie po prostu, a także od rogów ekranu. No też można zauważyć, że body ma pewien margines, tutaj ustawiony na osiem pikseli. W ten sposób widzimy margines dla body.
Teraz po prostu mamy margines dla naszych elementów. Oba mają te marginesy. Marginesy możemy ustawiać różnie. Możemy na przykład napisać, tutaj dopisać left, czyli żeby było tylko z lewej strony. Teraz nam pokazuje, że margines jest tylko z lewej strony. Zobaczcie, że te elementy się stykają. Jeżeli wezmę top, to powstaje margines tylko z góry. Tutaj mamy dziesiątkę, a tu też mamy kreseczki, czyli tutaj nie ma marginesów. Bottom, czyli dół, będzie analogicznie, right to oczywiście prawo. I w ten sposób możemy sobie stworzyć na przykład yy, marginesy dla nie, left. Dajmy na to chcemy mieć inny pięć pikseli. No i teraz mamy dla lewego pięć pikseli, a dla górnego dziesięć pikseli. Możemy też to zrobić szybciej. Jeżeli chcemy na przykład sobie wpisać coś takiego trochę magicznego, co zaraz wytłumaczę, na przykład dziesięć pikseli, a później będzie pięć pikseli, a później będzie, nie wiem, osiem pikseli, a później będą dwa piksele. No i o co tutaj chodzi? Po prostu jak masz zegarek taki tradycyjny, że starsz, starszą, nie? Że jest tam dwunasta godzina na samej górze, szósta na dole i po prostu jak masz taki zegarek, to zgodnie z, z ruchem wskazówek zegara tworzysz marginesy, czyli na górze jest dziesiątka, tutaj dziesięć pikseli to jest na górze, później wskazówka przechodzi na godzinę trzecią, gdzie masz piątkę, nie? Później osiem pikseli dolny, później lewy dwa piksele. Po prostu tak jak masz ruch zegara, tak podajesz kolejne wartości. Czyli najpierw góra, później prawo, później dół, później na końcu lewo. I tak też się stworzyło nam tutaj te marginesy. Możesz też podać nie wszystkie y, wartości. Jeżeli przykładowo podam tylko dwie, to on pierwszą wartość bierze na górę oraz dół, a drugą wartość bierze na boczne. A co się stanie, jeżeli właśnie podam jedną wartość? No to tę jedną wziął sobie na dół, że, że ta nam służy za lewo i prawo, ta nam służy za górę, ta nam służy za górę, a ta nam służy za dół. Tak też możemy to podawać. No to marginesy, no w sumie więcej tutaj tak naprawdę nie wiem, co by jeszcze <laughs> opowiadać. Przejdźmy do, do borderów po prostu. Bordery, czyli taka nasza obwódka, taka krawędź po prostu. Border. No i tutaj oczywiście też nam podpowiada, że może być na bottom, może być na, możemy sobie kolorować poszczególne, nie, border color. Tak czy inaczej możemy wiele rzeczy zrobić w samym po prostu borderze. Tutaj kilka wartości sobie wpiszemy. Czy na przykład chcemy mieć border, czyli ten krawędź na trzy piksele. Chcemy mieć taką pełną, czyli solid. I chcemy mieć na przykład koloru czarnego.
No i co nam się stworzyło? Stworzyło nam się po prostu takie krawędzie. Tak jak na przykład masz, nie wiem, jakieś tabelki czy coś tam, czasami się tworzyło krawędzie, że nie ma być podwójna, pogrubiona, pojedyncza, jakiego koloru. Tak to po prostu to tworzysz. Może być taka wypełniona, może być też kropkowana. Po prostu kropkowana i tworzy kropkowaną w ten sposób. No a może jeszcze border radius. To będzie zaokrąglenie, może wezmę na solid, solid, żeby te kropki już nas nie męczyły. A teraz w sumie tak trochę improwizuję, bo o border radius teraz sobie przypomniałem, że to jeszcze można to omówić. To są zaokrąglenia. O, nam ładnie zaokrągliło w ten sposób. Po dwadzieścia procent zaokrąglenia się podaje w procentach. O, jeszcze taka informacja, że generalnie powinno się podawać te yy, takie no, średniki, ale jak podajemy ostatnią regułę, to tak nie do końca musimy, bo to nam mówi o tym, że reguła jest skończona. Jeżeli mamy już ostatnią regułę, no to to się rozumie samo siebie, ale lepiej podawać, bo zawsze później można dopisać kolejną, i, a nie zawsze się pamięta, żeby dodać na końcu ten średnik, więc lepiej prewencyjnie także na samym końcu dodawać ten jeden znaczek. No to dwadzieścia procent to jest y, dla takiego zaokrąglenia, nie? No coś fajnego. A jeżeli wpiszę, wpiszę pięćdziesiąt procent, to powstaje nam kółko. Więc jeżeli chcemy z kwadratu, czy tam prostokątu zrobić no kółko, no jeżeli mamy prostokąt, to chyba średnio wyjdzie, na przykład, nie wiem, jeżeli wezmę tutaj czterysta, no to widzicie bardziej owal niż koło, ale jeżeli mamy kwadrat i piszemy pięćdziesiąt procent na zaokrąglenie, to po prostu powstaje koło. No i w sumie y, może sobie już te koło tak zostawmy. I margines wewnętrzny padding. No paddingu tak naprawdę za bardzo nie zobaczymy, bo wiesz co, może sobie zmienię tutaj na takie leciutkie zaokrąglenie. Bo później wtedy <laughs> będzie wystawać. Tak czy inaczej. Padding to jest margines wewnętrzny dla elementów, które się znajdują w środku. Czyli tak, tworzę sobie P, jakiś tam lorem. Sobie to przekopiuję do kolejnego. O, Beautify po kontrol S nam to poprawił, żeby były dobre te odległości. No i co mamy? Tutaj mamy, że ten tekst, tak można powiedzieć, styka się z lewą krawędzią, nie? A na przykład chcielibyśmy margines wewnętrzny, czyli po prostu padding. Padding, oczywiście można go podawać tak samo jak margin, czyli po prostu zgodnie z ruchem wskazówek zegara albo po prostu konkretną wartość. Znaczy robimy wszystko razem, czyli sobie podamy, nie wiem, na przykład sześć pikseli.
No i nam stworzyło właśnie taki padding, który odsuwa o sześć pikseli. Może jest mało widoczny, jak wpiszę piętnaście, to już będzie na pewno o wiele bardziej widoczny. Hmm, sobie wezmę. O, widzicie, jest ten padding od razu na piętnaście ustawiony, można sobie go podświetlić. I tak to działa. Margines wewnętrzny to jest padding, ta krawędź, którą może być na przykład y, taką wódką czarną, to jest border, margines to jest y, pomiędzy elementami. Jak bardzo chcemy je odsunąć, nie? Od siebie. I tak to po prostu działa.